Witam wszystkich. Dzisiaj odcinek pod tytułem Robimy lampę od motoru. A co dokładnie robimy? Hmm. Ta dodatkowa lampa jest troszeczkę źle przykręcona. Jak wieje mocno wiatr, czytaj, jak jadę pod wiatr, to robi się coś takiego. E, dlaczego? Dlatego, że to jest gładka śruba i nie mogłem za bardzo dokręcić. W związku z tym zacząłem już to właśnie robić. Jak widzicie, jest już taki mały rowek. Ten mały rowek robię czymś takim. E, dzięki temu będę mógł tu włożyć śrubokręt, z drugiej strony klucz i dokręcić ją tak, żeby się nie ruszała. No dobra, próbujemy robić dalej. Sprawdźmy, jak się będzie zachowywała teraz tutaj z śrubokręcikiem. No, całkiem, słuchajcie, dobrze. O, mogę już przykręcić. W takim razie... Oj, niewygodnie jedną ręką, słuchajcie, robić parę rzeczy. W takim razie pozostaje tylko założyć teraz tak, może wyregulować lampę. Czyli powinna być w takiej pozycji. O. No i teraz zakładamy klucz. Dobrze. Z drugiej strony teraz, no ale to już muszę zrobić jedną ręką. A może poczekajcie, zaraz coś wykombinuję. Okej, i mamy podgląd. No to teraz spróbujemy to dokręcić. Przy jeździe, słuchajcie, motocyklem to mamy do czynienia z bardzo dużymi oporami powietrza, a szczególnie jak jedziemy jeszcze pod wiatr. To jest dosyć duża powierzchnia do łapania tego właśnie wiatru, w związku z tym no musi być mocno przykręcone. No słuchajcie, bo się dokręca. Bardzo ładnie. Dobrze.
No już kilka razy udało mi się dociągnąć, ale jeszcze spróbuję, bo gładko idzie. Ok. Zobaczmy teraz ustawienie, trochę się tu przestawiło. Dobra. Teraz chyba będzie dobrze. Tak się zastanawiam, tu już jest sporo tej gumy po bokach. To jeszcze dokręcę. No dobrze. Tak, teraz jest zdecydowanie mocniej. I teraz powinno być dobrze. Tak w ogóle to wam pokażę. Te lampy dołożyłem oczywiście, ich tutaj nie było oryginalnie. I dorobiłem też do nich, zobaczcie, takie uchwyty. Tak zrobione, że się chowają pod tą maskownicę i tam są przykręcone do elementu nośnego. Jedno i drugie takie zrobione. Dzięki temu uzyskałem taki efekt, jak tu właśnie widzicie. O. Wygląda, słuchajcie, jak oryginał. Nie rzuca się w oczy. Jakbym chciał dokupić sobie jakieś tutaj właśnie uchwyty do tych lamp, to z reguły wyglądało to tak, że e, odstaje to bardziej na bok, u góry jest ta lampa, a pod spodem, e, jeśli chodzi o kierunkowskaz, to jest o dziewięćdziesiąt stopni skręcony w dół, jest pod spodem. No mi to się nie podobało bardzo i dlatego sobie zaprojektowałem i wykonałem własne tutaj właśnie uchwyty, z których jestem mega zadowolony. Jedyny mankament to było to, że było za słabo przykręcone. Ale już teraz powinno być dobrze. Nie mogłem przykręcić, no bo się kręciło oczywiście, nie? No, teraz jest cacy. Wypróbujemy, pogoda dobra, także niedługo będziemy łapać kolejne komary. Zobaczcie, ile tego jest. Bardzo dużo. No, taki urok motocykla. Pozdrawiam, cześć!